Wir wollen dieses Dreckspolen nicht, wir wollen diese Pseudo-Ingenieure nicht und wir stehen hier und beschützen unsere Grenze.
kibice, kibice polscy, którzy tam gdzieś się nagrali na wideo bez, bez koszulek, występują z tekstami antymigranckimi z przesłaniem między wierszami, że jeśli będą tutaj w Polsce chcieli w cudzysłowie imprezować, swoich widzów, że jak to określił, widzi, że i Polska, i Niemcy mają w tej sprawie trochę racji.
Und wenn dann dort irgendwie zwanzig maskierte bestehen das eigentlich das mal ohne jetzt stehen und so eine Aussage machen und dann da breit ohne, ohne Hemd. Mein Name ist Christoph und ich bin vor einiger Zeit von Deutschland nach Polen ausgewandert. Auf meinem Kanal dreht sich alles rund um das Thema Polen und falls du dich auch für das Thema Polen interessierst, würde es mich wirklich sehr freuen, wenn du den Kanal abonnierst und auch sofort Glocke aktivierst.
Co jest według mnie, zwłaszcza z punktu widzenia Niemca, bardzo osobliwe, bo jeśli wie, że to w zasadzie Niemcy inspirują i pozwalają na niekontrolowany napływ Afryki do Niemiec i doskonale wie, co się w tych Niemczech dzieje z tego powodu.
Das Ganze machen, indem du unten rechts auf mein Logo draufklickst. Damit wirst du meine Arbeit wirklich sehr unterstützen und ist für dich selbstverständlich auch kostenlos.
W tym filmie o tym nie mówi, ale domyślam się, że był to jeden z aspektów czy z powodów, dla których on się z tych Niemiec wyprowadził.
Vielen lieben Dank dafür. Kommen wir aber jetzt
I mimo
Re Europa, bo warto wiedzieć, co mówią o Polsce.
Heute sprechen
Witaj na kanale Re Europa. Na tym kanale zajmujemy się wszystkim tym, co ma wpływ na życie Polaków, Polski oraz o tym, co i jak mówi się o Polsce w Europie. Chciałbym Was poprosić o subskrypcję, kliknięcie dzwoneczka oraz o dodawanie komentarzy. To skutecznie pozwoli nam się rozwijać, po to, żebyśmy mogli dawać Wam więcej takiej wartości. I zapraszam też do komentarzy, mile widziane, krytyczne uwagi, i te techniczne, i te merytoryczne. W tym odcinku chciałbym skomentować troszkę w innej naturze, w innej formie. E, dla tych, którzy już widzieli u nas kilka filmów, na pewno to zauważą. Tym razem chciałbym e, skomentować film pewnego Niemca, który się przeprowadził do Polski i próbuje zająć stanowisko, jeśli chodzi o to, co się dzieje na polsko-niemieckiej granicy.
diesmal über die Situation an der Grenze zwischen Polen und Deutschland. Das und vieles mehr gleich nach dem Intro.
W skrócie mówi on tutaj w tym filmie o tym, że już zapoznał się z wieloma komentarzami dotyczącymi tej sytuacji na granicy polsko-niemieckiej
An dieser Stelle auch nochmal Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal.
i postanowił nagrać również swój własny materiał na ten temat.
Ein paar Worte zu mir selbst, falls du mir heute zum ersten Mal zuschaust.
Od razu na wstępie informuję swoich widzów, że jak to określił, widzi, że i Polska, i Niemcy mają w tej sprawie trochę racji.
Mein Name ist Christoph und ich bin vor einiger Zeit von Deutschland nach Polen ausgewandert. Auf meinem Kanal dreht sich alles rund um das Thema Polen und falls du dich auch für das Thema Polen interessierst, würde es mich wirklich sehr freuen, wenn du den Kanal abonnierst und auch sofort die Glocke aktivierst.
Co jest według mnie, zwłaszcza z punktu widzenia Niemca, bardzo osobliwe, bo jeśli wie, że to w zasadzie Niemcy inspirują i pozwalają na niekontrolowany napływ Afryki do Niemiec i doskonale wie, co się w tych Niemczech dzieje z tego powodu.
Das Ganze machen, indem du unten rechts auf mein Logo draufklickst. Damit wirst du meine Arbeit wirklich sehr unterstützen und ist für dich selbstverständlich auch kostenlos.
W tym filmie o tym nie mówi, ale domyślam się, że był to jeden z aspektów czy z powodów, dla których on się z tych Niemiec wyprowadził.
Vielen lieben Dank dafür. Kommen wir aber jetzt zum Hauptthema und sprechen mal ein bisschen über die Grenzsituation derzeit zwischen Deutschland und Polen oder zwischen Polen und Deutschland.
I mimo to, że tak powiem, potrafi dostrzegać jakieś, jakieś racje po stronie niemieckiej, jeśli chodzi o transfer tego ubogacenia do Polski.
Ich bin mir sicher, jeder, der sich für das Thema interessiert, wird mit Sicherheit schon ganz, ganz, ganz viele Berichte dazu gesehen haben im Internet.
Nie dostrzega tego, że, że to Niemcy, rząd niemiecki bezpośrednio finansuje organizacje pozarządowe, organizują import Afrykańczyków do Niemiec, a przez swoją bramę, według mnie jest to koncepcja ideologiczna, próbują po prostu to samo, co u siebie to rząd niemiecki próbuje docisnąć kolanem całej Europie.
Ich habe mir auch den einen oder anderen Bericht auch schon angeschaut mit einem Schmunzeln im Gesicht, was da manchmal so erzählt wird. Aber ich habe mich dazu entschlossen, auch ein eigenes Video zu diesem Thema zu machen, vielleicht auch ein bisschen meine Ansicht darzustellen und vielleicht auch die Gründe zu nennen, wieso die Situation gerade ist, wie sie ist.
Szantażem niewypłaty środków, przymuszeniem do odpowiedniej legislacji. Mówi on tutaj również o tym, że Polska i teraz Niemcy kontrolują z obu stron swoje granice, że wygląda to tak samo, jak miało miejsce to trzydzieści pięć lat temu.
Und deswegen würde ich euch auch bitten, dann das Video bis zum Ende sich anzuschauen, damit dann hinterher auch keine Missverständnisse auftauchen. Denn ich bin der Meinung, sowohl die deutsche sowie die deutsche Seite, beide Seiten haben in diesen Punkten irgendwie ein bisschen Recht und vielleicht auch ein bisschen Unrecht.
Pomija taki drobny szczegół, że to Niemcy pierwsze prowadziły już ponad rok temu kontrolę na granicy. Dzisiaj rządzący rząd prowadził tę kontrolę dopiero kilka dni temu.
Und genau, würde ich sagen, fangen wir einfach mal an. Und der Punkt ist derzeit so, dass Grenzkontrollen auf beiden Seiten herrschen.
Nie było jakiejś symetrycznej odpowiedzi polskiego rządu. Próbuje on tutaj też uzasadniać, że w jego mniemaniu, w jego mniemaniu to faktycznie ci, ci migranci, których Niemcy próbują do siebie teraz przepchnąć
Das heißt, deutsche Seite, das heißt, wenn du von Polen nach Deutschland fahren möchtest, ist das ja schon seit einigen Monaten so, dass Stichprobenartig äh, eine Kontrolle gemacht wird bei Personen, die eventuell verdächtig aussehen.
Z Niemiec do Polski, poprawię się, z Niemiec do Polski próbują ich przepchnąć, to dlatego, że ta wschodnia granica nie była kontrolowana.
Und mittlerweile ist das auch in Polen so. Das heißt, ab dem siebten siebten zweitausendfünfundzwanzig sieht das genauso aus, dass die polnische Seite sich jetzt auch unter Druck, werde ich gleich auch noch ein bisschen mehr dazu sagen, unter Druck ähm, jetzt auch Grenzkontrollen eingeführt hat.
No ale przecież mamy mur na granicy i jeszcze wybudowany za rządów PiS, więc to chyba nie jest tak, że teraz Niemcy wypychają tych migrantów, którzy przekroczyli nielegalnie polską granicę przed budową tego muru.
Eine Grenzkontrolle sieht jetzt wirklich nicht so aus wie vor fünfunddreißig Jahren, dass irgendwie wirklich Person für Person kontrolliert wird, jedes Auto aufgemacht wird und so weiter und so fort.
I wtedy nie było to też takie łatwe. Wtedy dopiero ten napór się zaczynał, więc ten mur stoi. I co? I Niemcy dopiero po dwóch latach wypychają tych nielegalnych migrantów, bo się zorientowali po dwóch latach, że oni są nielegalnymi i trzeba ich wypchnąć do, Pol- do, do Polski z powrotem, bo oni, oni ją tam przekroczyli.
Es ist mehr eigentlich so eine sporadische Aktion. Das heißt, die gucken, wer sieht verdächtig aus, hast du zum Beispiel ein Auto, einen Transporter mit gefüllten Scheiben, halten die dich an, gucken im Kofferraum rein, was du da hast, und werden dich vielleicht auch fragen, was du hier suchst und so weiter.
Nie, moi drodzy, oni tam trafiają i, i z Włoch. Nie ma żadnych dokumentów. Niemcy nie posiadają kompletnie żadnych dokumentów, jeśli chodzi o tych ludzi.
Und dann kannst du ganz normal durch. Also ich sag mal so, wenn du nichts zu verbergen hast, brauchst du dir auch keine Gedanken machen.
Nie mają najmniejszego dowodu na to, żadnego dokumentu, że ci migranci, których teraz wypychają do Polski, posiadają jakiś, jakiś dokument, który by potwierdzał to, że oni przeszli przez polską granicę.
Es ist bisher auch in wirklich ganz langen Staus gekommen. Kann natürlich passieren, wenn die L K Ws wieder anfangen zu fahren, zum Beispiel auf Montag, weil ja übers Wochenende Fahrverbot. Wenn es jetzt auch um den Raum Schengen geht, weil das ist ja auch immer ein großes Thema, ah, Schengen hat keine Grenzen und so weiter und so fort.
To jest, to jest ich wyłączne, widzimisię, to jest ich oszustwo, konfabulacja, która niestety przez obecny rząd polski jest akceptowana.
Im Schengen-Raum dürfen Grenzkontrollen gemacht werden. Also das ist wirklich so, bis zu zwei Jahre kann ein Staat sagen, okay, aus gewissen Gründen, also wenn diese Gründe berechtigt sind, haben die das Recht darauf, bis zu zwei Jahre eine Grenzkontrolle durchzuführen.
I to, to oni się, oni się dostali tam z, z Włoch czy różnymi kanałami, bo to jest wina rządu Niemiec, że wprowadził takie regulacje socjalne, które powodują to, że to Niemcy są najbardziej atrakcyjnym kierunkiem i to też nie jest przypadek, że właśnie Niemcy sobie zorganizowały takie, te, takie regulacje, taki socjal.
Also das ist auch wirklich alles im legalen Bereich von der deutschen sowie auch von der polnischen Seite mittlerweile. Wieso ist das jetzt alles zustande gekommen? Und zwar ähm, ja, schiebt Deutschland illegale Migranten von Deutschland nach Polen ab, rüber, mit der, mit der Aussage aber auch zugleich, das sind aber nicht unsere Migranten, das sind Migranten, die versuchen, von Polen nach Deutschland zu kommen, Deutschland fängt die ab und schmeißt wieder zurück nach Polen.
To tak jakbyśmy próbowali budować coraz niższą tamę na coraz wyższą wodę. No, to, to, to jest grawitacja. No, jeśli, no tak, tak działa grawitacja ekonomiczna, jeśli chodzi o ludzi. Każdy, każdy poje, będzie chciał jechać tam, tak jak było z emigracją ekonomiczną Polaków. Przecież dlatego, żeśmy wyjeżdżali z, z Anglii, bo za tą samą pracę otrzymywaliśmy dużo większą kasę, nie? To, to, to proste.
Die polnische Regierung derzeit hat das, oder noch bis, sage ich mal, bis vor dem siebten siebten zweitausendfünfundzwanzig die Migranten aufgenommen, äh, mit dem Gedanken auch dabei und gesagt, ja, ähm, okay, wir glauben euch jetzt einfach mal, dass das die Migranten aus, aus Polen sind, die illegal nach Deutschland möchten, und ja, wir nehmen die jetzt einfach mal auf und sagen Danke dabei <laughs> oder, oder was auch immer.
Autor komentowanego filmu tutaj e, stara się też powiedzieć, że Polska popełniła podobny błąd, podobny, nie identyczny, podkreśla to, podobny błąd taki, taki sam jak Niemcy w dwa tysiące piętnastym roku, że bez żadnej kontroli otworzył granicę dla, dla Ukrainy. Ja też tutaj widzę istotną różnicę między, po pierwsze, Ukraińcami a Afryką. To jest pierwsza różnica. Druga różnica, że Afryka e, z drogimi iPhone'ami, markowymi ciuchami ucieka z Afryki tylko wyłącznie z przyczyn ekonomicznych.
Ne? Also ich denke, ihr wisst, was ich meine. Dagegen haben sich jetzt natürlich äh, in Polen die Oppositionsparteien und auch Bürger dagegen gestellt und haben gesagt, nee, wir wollen das nicht, wir mögen das nicht, das ist nicht richtig.
Tam często im się nic nie dzieje, nic nie zagraża. I przychodzą tu, tutaj po to, żeby plądrować sklepy. Plądrować sklepy w najlepszym wypadku.
Warum sollen wir Migranten aus Deutschland aufnehmen?
A przecież, przecież nie możemy powiedzieć, że, że Ukraina robi u nas dokładnie to samo.
Das ist, das entspricht nicht der Wahrheit, dass das alles Migranten aus Polen sind, die nach Deutschland möchten.
Przyjeżdżają i pracują. Jeśli Ukraińcowi się nie podoba praca w Polsce i jedzie do Niemiec, ale jeśli, nawet jeśli pojedzie do Niemiec, to też nie, nie po to, żeby robić to samo, co, co, co Afrykańczycy robią w Niemczech.
Und ich vermute, hier hat jede Seite ein bisschen recht. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass die Migranten von Polen nach Deutschland rüberkommen. Ich werde auch gleich tiefer darauf eingehen, warum ich das denke.
Podaję, że, że już piętnaście, piętnaście milionów Ukraińców dotarło do Polski.
Auf der anderen Seite kann ich mir aber auch sehr gut vorstellen, dass wenn Migranten versuchen, von Polen nach Deutschland überzugehen, dass Deutschland diese zurückschmeißt und auch vielleicht noch den einen oder anderen mit dazu packt einfach.
Nie wiem, może nie mam właściwych informacji, ale wydaje mi się, że to jest liczba mocno z czapy i, i, i raczej... E,
Ne?
Warum? Ja, Polen kann das auch einfach nicht kontrollieren, weil, muss man da ganz ehrlich sagen, in der Vergangenheit, die auch, wenn es jetzt um Grenzkontrollen geht, zumindest an den Ostgrenzen, sehr geschludert haben.
raczej nieprawdziwa. Pewnie kilka milionów mamy ich u, u siebie, ale to na pewno nie jest piętnaście milionów, chyba że on ma na myśli te piętnaście milionów łącznie, które przekroczyły, a niekoniecznie zostały, bądź może w niedalekim okresie również tam wróciły.
Ne? Und deswegen gibt es auch keine Zahlen, keine Statistiken.
Nie?
Man weiß einfach gar nicht, wie viele Illegale sind rübergekommen, wie viele Illegale sind wirklich von Polen nach Deutschland gekommen.
I jego główna teza, z tego co widzę w jego filmie, główna teza, że jest w stanie uzasadnić, że ci migranci, których oddają Niemcy Polakom, to są faktycznie ci, którzy przekroczyli naszą granicę i dostali się do Niemiec.
In Polen muss man sagen, sind sie da ein bisschen locker damit umgegangen. Ich werde jetzt auch noch ein bisschen tiefer darauf eingehen. Und zwar gibt es ja an den Ostgrenzen, das heißt zwischen Weißrussland und Polen und zwischen Ukraine und Polen.
To są ci, którzy przekroczyli tą wschodnią granicę białorusko-polską.
Ukraine und Polen jetzt weniger die Probleme, aber mehr die Probleme zwischen Weißrussland und Polen.
Tam przekroczyli ją nielegalnie. No i uzasadnia to w ten sposób, że no przecież oni chcą do Niemiec, a nie do Polski, bo w Polsce muszą pracować, a w Niemczech mają większe świadczenia i dostają kasę za, za darmo.
Das ist auch ein Thema, was schon länger offen ist. Ich glaube, seit zweitausenddreiundzwanzig versuchen immer illegale Migranten die Grenze zu überschreiten, was mittlerweile auch schon ein bisschen besser unter Kontrolle ist, aber man muss sagen, dass gerade auch diese Grenze sehr lückenhaft ist.
Tu się wszystko zgadza. Tyle tylko, że mój drogi autorze, kieruję te słowa do autora tego filmu. Kontrolę na granicach macie już prawie dwa lata.
Und laut polnischer Regierung muss man auch sagen, dass sie selber bestätigt haben, dass sie in der Zwischenzeit versucht wurde, dreißigtausend Mal die Grenze illegal zu überschreiten.
Kontrolę na, nie, na polsko-niemieckiej granicy macie już dwa lata, więc kontrolujecie i sprawdzacie wszystkich tych, którzy wchodzą do Niemiec przez polsko-niemiecką granicę.
Das heißt, die haben dreißigtausend Menschen gefasst, die es versucht haben, illegal die Menschen, die, die Grenze zu überschreiten.
Macie już liczne kontrole, od dwóch lat zerwaliście z Schengen, czyli teraz autor jakby przyznaje rację, że, że co, że udało się tylu tym czarnym wejść na teren Niemiec z Polski przy od dwóch lat trwającej kontroli graniczno, granicznej jednostronnej niemieckiej, że udało im się wedrzeć tam przez te kontrole graniczne do, do Niemiec?
Ne? Und sagen wir mal, wie es ist, da wird sicher der ein oder andere Illegale durchgekommen sein zwischen dieser Grenze. Also wenn die schon dreißigtausend gefasst haben, man muss sagen, die Grenze, die ist sehr lückenhaft. Das ist keine Grenze, die wirklich komplett stabil ist, dass es unmöglich ist, da durchzukommen. Es ist möglich, da durchzukommen, auf bestimmte Art und Weise.
Kiedy, tak, kiedy ten ruch bez kontroli i tak dalej to, to został przywrócony już prawie dwa lata temu.
Und deswegen muss man sagen, dass wir hier einen Punkt haben, wo die Menschen wirklich auch durchkommen.
Przecież oni kontrolują wszystkich tych, którzy wjeżdżają z Polski do, do Niemiec.
Die andere Grenze zwischen Ukraine und Polen finde ich ehrlich gesagt persönlich ein bisschen schlimmer, weil die ja im Prinzip offen ist.
Więc jakim cudem pozwolili aż takim tysiącom przy, nie, przy, przy funkcjonowaniu niemieckiej kontroli ruchu granicznego z Polską, to pozwolili wśliznąć się tylu osobom przy, przy tej kontroli?
Und seit dem Krieg zwischen Russland und Ukraine hat, ich sage das jetzt einfach mal so, Polen einen ähnlichen Fehler gemacht, ich sage nicht genau den gleichen, aber einen ähnlichen Fehler gemacht, wie zum Beispiel Deutschland zweitausendfünfzehn.
Kto da temu wiarę? Tych kropek autor nie łączy, tego nie widzi, tego nie rozumie. Więc z tego powodu wydaje mi się, że nie ma kompletnie racji, ani, ani zrozumienia.
Die haben im Prinzip alles aufgenommen, was die Grenze überschreitet.
Oczywiście słusznie zauważa to, że głównym magnesem przyciągającym uchodźców do Niemiec to jest ich polityka azylowa, której praktycznie nie ma w ogóle, że dostają kasę za darmo, że mieszkanie za darmo, że wszystko za darmo, ale to nie jest wina Polaków, to jest wina Niemiec i to w zasadzie próbują teraz narzucić każdemu krajowi europejskiemu, żeby politykę socjalną miał dokładnie taką samą jak Niemcy i w takim samym wymiarze finansowym, nawet jeśli mamy zupełnie inne P K B, to żeby ten magnes był w Europie identyczny.
Ne? Also Polen hat zum Beginn des Krieges, wo man aber auch sagen muss, dass Polen an dieser Stelle auch die Ukraine am meisten humanitäre Unterstützung gegeben hat. Polen hat dann die Grenzen komplett aufgemacht und da war sogar, ich weiß nicht, ob das bis heute noch ist, aber so eine Regelung, dass sogar ohne Visa die Ukrainer rüberkommen können. Nur am ersten Tag, ich weiß nicht, ob ich das richtig im Internet gelesen habe, am ersten Tag schon eine halbe Million Menschen die Grenze überschritten.
Kolejny argument, jakiego używa ten youtuber, jest to, że w Niemczech proporcje wyglądają w ten sposób, że siedemdziesiąt procent Ukraińców, którzy są w Niemczech, nie pracuje, a tylko trzydzieści procent pracuje, a te siedemdziesiąt procent korzysta z niemieckich zasiłków.
Ist Stand von heute ungefähr fünfzehn Millionen Menschen. Also von der Ukraine nach Polen am ersten Tag ungefähr eine halbe Million, also am ersten Tag des Kriegs. Und bis heute circa fünfzehn Millionen Menschen. Und da muss man jetzt auch mal sich mal so überlegen, fünfzehn Millionen Menschen innerhalb von dreieinhalb Jahre circa gerechnet.
A on twierdzi, że w Polsce jest dokładnie odwrotnie, że siedemdziesiąt procent pracuje, a tylko trzydzieści procent nie pracuje.
Und da muss man jetzt auch sagen, rechnet euch das einfach mal aus, wie viele Menschen durchschnittlich täglich die Grenze überschreiten.
Tak jakby to winą Polski było to, że albo nie rozdajemy tak łatwo zasiłków, co z osiemset plus wcale nie jest prawdą, aczkolwiek osiemset plus to wiadomo, że to nie jest tak dużo, jak tam można w Niemczech dostać, ale no nie winą Polaków jest to, że Niemcy sobie wymyślili taką, a nie inną politykę socjalną, a już na pewno nie to, że Niemcy sobie wybierają takich polityków, którzy taką politykę socjalną tworzą.
Täglich. Ne? Und dass dann dort der ein oder andere Illegale auch durchkommt, problemlos wirklich durchkommt, weil die Grenzen ja offen sind. Man, man hat da keine großen Kontrollen, wirklich die Grenzen waren da sperren wieder offen, deswegen sagen ich ja ähnlich wie zweitausendfünfzehn in Deutschland war. Braucht man sich nicht wundern, dass dann der ein oder Andere illegal auch durchgekommen ist.
Krytykuje też powstanie obywatelskich, obywatelskiej ochrony granic, w tym i w Polsce.
Schleuserpartner haben ja natürlich auch großes Business da gesehen, äh, illegale Menschen rüber zu transportieren.
Co prawda nie twierdzi, że, że tam się dzieją jakieś, że tak powiem, niecne rzeczy, jedynie przywołuje tutaj w, we fragmentach wideo, że kibice, kibice polscy, którzy tam gdzieś się nagrali na wideo bez, bez koszulek, występują z tekstami antyimigranckimi z przesłaniem między wierszami, że jeśli będą tutaj w Polsce chcieli w cudzysłowie imprezować, to się to nie skończy dla nich tak samo jak, jak w Niemczech.
Und sagen wir jetzt auch mal, wie es ist. Ne? Die meisten Menschen, die illegal aus Afrika oder aus dem Nahen Osten oder Asien nach Europa, wir, wir wollen dieses Drecksland nicht, wir wollen diese Pseudo-Ingenieure nicht und wir stehen hier und beschützen unsere Grenze. Und wenn dann dort irgendwie zwanzig maskierte Glatzköpfe stehen, so sage ich das mal, Hooligans stehen und so eine Aussage machen und dann da breit ohne, ohne Hemd rüberkommen, das heißt über die Grenze zur Ukraine oder die über die Grenze zu, von Weißrussland nach Polen, werden mit Sicherheit nach Deutschland beziehungsweise mehr in den westlichen Raum wollen.
Także zupełnie też pomija to, jaki bałagan oni wywołują w Niemczech.
Warum? Weil es dort einfach besser Sozialleistungen.
Te rozjazdy samochodami osobowymi, ciężarowymi, gdzie wjeżdżają w tłumy, demolki, zamieszki podczas sylwestrów.
In Polen sind die Sozialleistungen sehr niedrig, da müssen die Menschen dann arbeiten gehen und warum sollen die in Polen arbeiten gehen, wenn die ein paar Kilometer weiter in Deutschland das Geld umsonst kriegen?
Statystyki gwałtów wzrosły w kosmos. No jest jakaś taka, nie wiem, jakaś taka wybiórcza ślepota.
Hier vielleicht nochmal so ein paar Zahlen nebenbei. Geflüchtete Ukrainer, die in Deutschland leben, sind siebzig Prozent nicht am Arbeiten und leben vom Bürgergeld.
A tym bardziej, że jest ona wybiórcza w, tej, w tym aspekcie akurat, która, że tak powiem, bije w ich osobiste bezpieczeństwo, no to ja takiej, tym bardziej tego typu wybiórczej ślepocie się dziwię.
In Polen ist das umgekehrt. Ukrainer, die von Ukraine nach Polen geflüchtet sind, sind circa siebzig Prozent am Arbeiten. Nur mal so die Zahlen zum Vergleich, deswegen kann man sich dann auch sehr gut vorstellen, dass sehr viele Ukrainer lieber nach Deutschland wollen wie nach Polen.
Nie, może pozazdrości temu, że Niemcy nie mają w sobie takiej werwy, żeby stanąć przeciwko swojemu rządowi, bo nie wiem, czy wiecie, ale Niemcy, zwykli Niemcy to swojego rządu chyba boją się jeszcze, chciałem powiedzieć gorzej niż Polacy w czasie komuny, ale nawet i Polacy w czasie komuny nie omieszkali, że tak powiem, nawet siłą przeciwstawiać siłę.
Man muss auch sagen, viele sind schon wieder zurückgegangen, aber um das jetzt einfach nur mal so festzuhalten, die Grenze zwischen äh, Ukraine und Polen und Weißrussland und Polen ist einfach lückenhaft und es ist durchaus mit sehr großer Wahrscheinlichkeit möglich, dass hier auch illegale äh, Migranten durchgekommen sind. So, was ist jetzt daraus entstanden? Wie ich schon gerade gesagt habe, sind äh, Oppositionsparteien, die jetzt dagegen kämpfen, die sagen, okay, jetzt hat Deutschland die illegalen Migranten und will die zu uns rüberschicken, die angeblich von Polen nach Deutschland wollen.
Niemiec też przywołuje tutaj to zjednoczenie kibiców Widzewa Łódź i L K S Łódź i że oba te kluby, mówi o nim, że o tych klubach, że one się nienawidzą, a jednak sprawa imigrancka ich tak jakby, no może nie tyle pogodziła, czy spowodowała, że w tym aspekcie mają po, porozumienie.
Und jetzt haben sich auch äh, Bürgerorganisationen gesammelt, ne, und sagen so, wir machen jetzt eine Bürgerpatrouille und wir beschützen jetzt unsere Grenzen, weil wir einfach Angst haben um unser Land, wir haben Angst um unsere Familie, wir haben Angst um unsere Kinder, vielleicht auch haben wir Angst um unsere Existenz und wir stellen uns jetzt hier hin an der Grenze und wir machen jetzt eine, darf man sagen, Kontrolle, ich weiß nicht, weil dann bewegen wir uns hier schon im gesetzlich, in der gesetzlichen Grauzone, aber wir prüfen einfach mal, sage ich mal so, wir prüfen jetzt einfach mal, wer die Grenze überschreiten möchte.
Porozumienie ponad podziałami, że, że nawet to, że się głęboko gdzieś tam nienawidzą, jeśli chodzi o sprzyjanie swoim klubom, to jednak jeszcze bardziej nie życzą sobie bałaganu, jaki mogą ci imigranci stworzyć w Polsce. Nie wiem, czy tego typu komentarz i tego typu materiały bardziej cię interesują od tych poprzednich. Chętnie się dowiem o twojej opinii w komentarzu.
Und das sah dann im Prinzip wirklich so aus, dass dann dort die Menschen wirklich standen von der Bürgerpatrouille, also von der polnischen Bürgerpatrouille, und gesagt haben, so, du willst hier rüber, wer bist du eigentlich, was willst du hier, ähm, dürfen wir deinen Ausweis sehen?
Jeśli uznasz, że ten materiał jest tego wart i godzien, to również proszę o udostępnianie tego wideo na swoich mediach społecznościowych i polecam oczywiście subskrypcję.
Und wenn da irgendwie Verdacht